No siema, kochani widzowie, bardzo się cieszę, że dostałem od was mnóstwo pocztówek świątecznych, kartek. Przysłaliście mi pełno selfie z rodziną najczęściej.
A moi drodzy widzowie, wszystko co ja tu mówię, mówię żywcem i bez kartki.
No to jest mój ulubiony widz, to jest Tymon. Tymon ogląda mnie od 6 lat, mówi, od mojego pierwszego filmu o tej sztuce współczesnej. No dzięki, dzięki za wytrwałość i cierpliwość. Pozdrawiam cię serdecznie. <clears throat> Tymon, tak? No mówi, że nie jest źle, że kredyt spłaca z 500+, żona też go opuściła, ale to już 3,5 lata temu, tak? Ciąga go jeszcze po sądach, ale wszystko wygląda na to, że niedługo sprawa się załatwi. Tymon patrzy pozytywnie w przyszłość. Widzicie, że córy go kochają. To nie jest zły chłopak, to wam mówię. Zresztą on nie pierwszy raz do mnie pisze. Pozdrawiam cię, Tymu. Trzymaj się, kochany, i wszystkiego najlepszego. Oby tak dalej. Najważniejsze, żeby widzieć światło w tunelu. To jest na przykład od Zbyszka. No Zbyszek z Cieszyna był stolarzem, na piłach pracował i trochę ten, no teraz Zbyszkowi, no niedobrze, nie kręci się za dobrze, co mam powiedzieć, no Zbyszek pisze, że no miał kredyt we frankach, ale nie mógł spłacić i musiał się przeprowadzić. Ciężko mu znaleźć robotę z tą ręką, ale swój chłop. Pozdrawiam, Zbyszek. Trzymaj się i życzę ci powodzenia w przyszłym roku. I dbaj o córy i starą. No dobra, Zbyszek nara idzie. O, to wam chciałem powiedzieć, czekajcie, tu mam listy imion moich widzów. No to jest Tomasz, ten tutaj na środku, a to jest Bruno. Bruno wpadł na święta, bo ma, jakby to powiedzieć, perspektywy na dobry interes, ale potrzebuje wspólnika, bo trzeba troszkę hajsu wyłożyć. Tomek, tutaj widzimy zdjęcie właśnie, jak Tomek się zastanawia, bo miał odłożone na leki dla córek, ale jak teraz zainwestuje, to później będzie miał o wiele więcej hajsu na leki dla córek, prawda? Także pozdrawiam Tomka, pozdrawiam Bruno, trzymajcie się chłopaki, przyszły rok będzie zajebisty. Nikola miała w tym roku pecha, wiecie, straciła robotę na kuchni, oskarżali ją, że coś wynosi, nie? Bardzo, bardzo jej przykro z tego powodu, po prostu takiej uczciwej osoby jak ona nie ma i zobaczcie, i w tym roku cienko, choinka taka se, to dziecko takie zamyślone, no ale jakieś prezenty są, buty na nogach wszyscy mają, nie ma co narzekać, dach nad głową jest, pisze, że ciepłą wodę też ma, także pozdrawiam serdecznie i wszystkiego najlepszego w nowym roku.
No w sumie
No to jest, jak tutaj czytam właśnie, gdzie jest ten list? Karolina i Martyna piszą, że są od 17 lat w związku, trzecie dziecko w drodze i niestety odłączyli im kablówkę, telewizor i internet na święta, także muszą się zadowalać gazetami. Ale mówią, że fajnie jest, że ciekawe artykuły, że zawsze można się czegoś dowiedzieć. Może nie są aż tak aktualne, ale hej, prawdziwa informacja nigdy nie jest przestarzała. Także pozdrawiam was serdecznie, dziewczyny. Wszystkiego najlepszego na przyszły rok i oglądajcie BaldTV.
Tutaj, poczekajcie, to jest selfie od Krzysztofa. Pozdrawiam, Krzysiu. I mówi, to są moje córki Jagoda, Liliana i Milena. Mówi, że żona Nadia opuściła ich 2 lata temu i zabrała książeczkę oszczędnościową. Generalnie nie jest źle, mówi. No stać ich na 2 telewizory, spać na czym jest, dach nad głową jest, także... Co on pisze? BaldTV, przestań te komputerowe głosy wrzucać, nikt cię o to nie prosił. Bysiu, nie tak do mnie. Jak, nie, Krzysiu, sorry, Krzysiu, tak to ty możesz, wiesz do kogo gadać, do tej starej to ci uciekła. Dobra, no, to jest, poczekajcie, wyciągam. To jest Sebastian, 56, z Tłuszcza pod Warszawą. Pozdrawiam wszystkich spod Warszawy, z Tłuszcza, ze Łochowa i ze, no, Żory czy coś? Dobra, nieważne. A, no i te dwa standarciki, jak to tam było? Wołomin i Pruszkowo. Tak, w Zakopanem byłem kiedyś i tam zawsze było od chłopców z Pruszkowa dla chłopców z Wołomina. Mister Bombastic. To jest Zyguś, Zygmunt. To jest naprawdę poczciwy chłopina. Stary zbudował 2 domy dla 2 żon. Wszystkie się z nim rozwiodły, ale teraz ma zajebistą przyjaciółkę, jak Nikola. Pozdrawiam, Nikolu. Widać, że twój facet dobrze sobie radzi z tobą. Pozdrawiam również córy. Pięknie rosną. Radosne święta. No, może choinka by się przydała, ale nie martw się. W przyszłym roku na pewno będzie. Pozdrawiam cię serdecznie, z całą rodzinką. Wszystkiego najlepszego. No. Tutaj to zdjęcie troszkę nie wyszło, ale za to przepych, bogate święta u naszego, jak tutaj, Marcina, 36. 36, już taki łysy jesteś, Marcin. No, mówi, że dzieci świetnie rosną. Transbabcia przyjechała z Giżycka, ale widać, że już ma dosyć imprezowania na dzisiaj. No, tak, wszyscy radośni, choineczka się pięknie pali, mnóstwo zabawek ze śmietnika. Pozdrawiam serdecznie. I nie chwal się tak. No to jest Sławek. Sławek oglądał ostatnio film pod tytułem Karate Tiger i postanowił, że będzie trenował sztuki walki. To jest umiejętność, która daje wiele perspektyw. Mógłbym zostać zawodnikiem MMA albo Fame coś tam. Nie wiem, jak to się czyta. W przyszłym miesiącu chcę się zapisać do klubu karate. Na razie trenuję w domu. Robisz mega filmy, BaldTV. Otworzyłeś mi oczy. Pozdrowienia dla Ciebie i Twoich widzów. Dziękuję również, dziękuję w imieniu moich widzów i pozdrawiam serdecznie. Bardzo miły list, bardzo miły facet w ogóle, powiem Wam. Kto to jest? To jest Florian. Florian, muszę zapisywać, bo zapominam podczas gadania. Florian ma 28 lat, jest młodym programistą, ale mówi, że go wywalili świnie z korporacji, bo nie wiedział, że oni sprawdzają twarde dyski, pisze. A on ma jakąś nietypową orientację. No dobra, nieważne. W każdym razie mówi, że no, w tym roku jest trochę słabo, bo żona jest wkurzona, że takie biedne święta. Tak generalnie to on by poszedł już do Jarka się na tego, ale czeka, aż żona z córą pójdą spać i wtedy nawreje. Teraz sobie wyobraża, jakie to będzie piękne życie, gdy Tego mam nie czytać. Dobra. Pozdrawiam cię serdecznie, oglądaj i trzymajmy się wszyscy razem, czy coś. To jest Wojciech, 41, z żoną Heleną i córeczka Klara. Tak. Pozdrawiam cię serdecznie, kochany widzu. Pisze, że ogląda mnie już od 4 lat, wspiera. Dzięki za wspieranie. No a właśnie, zapomniałem, on tu pisze. Strasznie się wkurzyłem w te święta, bo syn za mi 07 i całą wypił, zanim siedliśmy do Wigilii. Leży koło telewizora, zobacz. No i teraz pójdę spać trzeźwy. Trochę słabe te święta, ale w przyszłym roku na pewno będzie lepiej. Pozdrawiam cię, Bald. Uwielbiam cię słuchać i oglądać. Jesteś mega. Dzięki, ziomuś, dzięki. Pozdrawiam serdecznie i życzę ci naprawdę powodzenia w przyszłym roku. Oby wszystko było jak najlepiej. To przysłał mi Hubert, 69? Stary, to ty staro wyglądasz, młodo wyglądasz, nie? Młodo wygląda jak na 69. Hubert mówiłem, tak? No Hubert mówi, że zajebiste święta, poznał nową dziewuchę. Ma wprawdzie dwa cielaczki, ale spoko, pisze. Bardzo się rozumieją. Mówi, że ma nową robotę. Panele jeździ po gminie i czyści ludziom panele słoneczne. Pracuje w fotowoltaice, w energii odnawialnej. Mówi, że zajebista robota, przyszłość, wszystko. Stawia na Unię Europejską. Pozdrawiam cię również. Również stawiam na... Znaczy, no może nie na Unię.
Dobra.
I pozdrowienia dla całej rodzinki. Fajną babkę trafiłeś, gościu. Naprawdę spoko. Widać, że się nie opierdziela. To jest Sasza. Sasza mieszka w Polsce, ale bardzo blisko białoruskiej granicy. No i mówi, że żona do pracy pojechała do Niemiec. Jest możliwość, że później pojedzie jeszcze do Saint-Tropez, bo tam też koleżankę poznała, która tam dobrą robotę ma. W każdym razie on jest bardzo zadowolony. Synek mega mu pomaga, po prostu. Telewizor jest, program zajebisty. Choinka, no teraz na zdjęciu nie widać, pisze, ale naprawdę ładna wyszła w tym roku. Bałwanek nawet wyszedł. Wszystko jest git. Mówi, że życzy wszystkim widzom kanału BaldTV zajebistych świąt i wspaniałego nowego roku. Mówi, że tak fajnie jak teraz jeszcze nie było, a będzie jeszcze lepiej. Jak żona wróci z hajsem, stary... A, tego mam nie Dobra, to jest osobiste. To jest Mateusz, 47, nie? No i Mateusz przysyła zdjęcie, mówi: kurde, BaldTV, świetnie rozumiem ciebie, że tak się szczęśliwie czujesz bez baby. Ja jestem właśnie umówiony z Arturem na 23 i czekam, aż moje dwie córki i moja stara zasną. Na klatce w liczniku gazowym mam schowaną krowę, ale będzie Tadzik. Podobno Tadzik ma kumpli z granicy ruskiej w obwodzie kaliningradzkim i tam często jeździ. Mówią na to paliwo rakietowe. Tylko trzeba mocno rozciąć. Dobra, nie będziemy o takich bzdurach gadać. No mówił, że córka prosiła go na gwiazdkę o nowy plecak, ale no plecak będzie musiał poczekać, bo Mateusz to jest, mówię? Mateusz 47? Nie. Wiecie, trochę mi się mylą tutaj, mam tyle tych maili od was, że... No w każdym razie mówi, że jak są święta, to plecak musi poczekać, tak nieważne. Pozdrawiam cię serdecznie, Mateuszu, czy jak ci było? Życzę ci miłej imprezy. Pozdrawiam również rodzinkę, pani się tak nie martwi, pani jeszcze świetnie wygląda, pani sobie poradzi w życiu. Bardzo ładny style.
No więc tak, pisze, że jest widzem kanału BaldTV od 5 lat, wspiera kanał, dzięki za wspieranie serdecznie, dzięki przede wszystkim za oglądanie. Kurwa, ja zapomniałem znowu imienia. Co ja powiedziałem? To jest Mateusz z żoną. Mateusz z żoną Mają. Pozdrawiam cię, Mateuszu, pozdrawiam cię, Majo, pozdrawiam dzieciaki. Widzę, że piękną choinkę macie. Co pisze Mateusz? Mateusz pisze: Bald, często na twoim kanale mówisz, że powinniśmy cieszyć się z drobnych rzeczy, tak jak Parys Platynow się cieszy. W tym roku podczas świątecznych zakupów dostałem na kartę Moja Biedronka rabat 23,85 zł. Starczyło równo na flaszeczkę. Można powiedzieć, że był to dar Boga. Świąteczna flaszka jakby za darmo. Przypomniało mi się wtedy, jak mówiłeś, że za takie drobne rzeczy trzeba dziękować Bogu, bo jak się nie będzie... No dobrze, wiem, wiem.
No cieszył.
Nie aż tak może nie mówiłem dokładnie, ale tak, należy się cieszyć. Cieszę się, że miałeś flaszkę za darmo w tym roku. No ja już nie piję 2,5 roku. Zachęcam wszystkich do odstawienia. No cóż, Mateuszu i Majo, pozdrawiam was serdecznie. Cieszę się również z waszej darmowej flaszki w tym roku. Oby więcej takich darmowych flaszek, albo jak mówię, może zastanów się nad odstawieniem picia na jakiś czas. Piszesz tutaj, że na pewno niedługo dostanę dobrą robotę. Mój ojciec zawsze mówił, że dobra rzecz potrzebuje chwili, a ja już czekam 7 lat. Mojemu kumplowi żona załatwiła robotę. Teraz jest technologiem w startupie produkującym... A tego wyrazu nie mogę użyć. Dobra, pozdrawiam cię również serdecznie, ziomuś. Trzymaj się, trzymaj się, Majo. Świetnie wyglądacie. Widać, że dzieciaki są najedzone, szczęśliwe. Prezentów pod choinką widzę mnóstwo. Cieszę się, cieszę się, cieszę się. Wiecie, że te zdjęcia można wrzucać na YouTube, na Google? Zaraz wam pokażę. Masz tu sobie Google'a, nie? I bierzesz takie zdjęcie. Czekaj. Idziesz na grafikę chyba. I teraz wrzucasz. O. Plink. I on ci pokazuje, gdzie możesz kupić te ciuchy, nie? Możesz sobie na niego zrobić. Plink. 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 Kumasz? Takie numery, stary? Plink. To jest Cezary, 52. Pisze tylko, że z południa Polski pochodzi. Mówi, że wpadł 14 lat temu, jak pisze, z cyganisią. Generalnie ma problem w swojej okolicy ze znalezieniem roboty, ale pracowity jest. Miewa tylko swoje leniwe dni czasem.
Pisze do mnie: siema BaldTV, super, że jesteś, otworzyłeś mi oczy. Twój film o księżycowym drewnie i o samochodach elektrycznych zmieniły mój pogląd na świat. Teraz wiem, że nigdy nie kupię sobie elektryka, ale nie dlatego, że mówisz, że są do bani, tylko nigdy nie będzie mnie stać. Przez całą Wigilię puszczaliśmy sobie twoje stare filmy i czuliśmy się naprawdę zajebiście. Wszystko było fajnie, niczego nam nie brakowało. Mieliśmy dach nad głową, ciepłą wodę i trochę gazu w butli było jeszcze do kuchenki. Pozdrawiam cię serdecznie również. Tak, pozdrawiam cię również serdecznie i życzę ci wszystkiego najlepszego z okazji 2000, to będzie już 24. No to jest Jarek. Jarek mówi, że znalazł zajebistą dziołchę. Trochę jej się nie podoba, że on cały dzień w chałupie siedzi, ale mówi, że on będzie niedługo profesjonalnym graczem w gry, a dokładnie w... Jak to jest za gra tam? To chyba Fortnite'a. Tak, że będzie zawodowym graczem Fortnite'a i to już chyba w przyszłym roku dostanie kontrakt. No na razie do tego czasu on musi potrenować i po prostu żona inwestuje w niego. No córki tak sobie to widzą, ale generalnie fajnie jest. Czekają, aż się Wigilia skończy, żeby nie siedzieć ze starymi. Pozdrawiam całą rodzinkę i oglądajcie BaldTV. To jest Ziggy, mówi, pisze. Ziggy pisze. Pół roku temu przeprowadziliśmy się do nowej chałupy od dewelopera. Od tego czasu mam wrażenie, że jakiś dziwny przedmiot spuszcza się z sufitu i łapie mnie za podkoszulek i ciągnie mi ten podkoszulek do góry. Moje córki siedzą obok mnie i nic nie widzą, ale ja się czuję, jakby ktoś mi normalnie ściągał podkoszulek. Ziggy, czy jak ci tam było? W każdym razie ja cię pozdrawiam serdecznie, trzymaj się, pozdrów córy, życzę wam wszystkim wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku. No to jest, gdzie ja mam list tutaj od niego, przeczekajcie. Stefan. Stefan 50 lat ma równo. Stefan. Stefan pisze: Bald, przekaż twoim widzom następującą message ode mnie. Niech nowy rok będzie dla was czasem spełnienia marzeń, osiągnięcia celów i odkrywania nowych możliwości. Dziękujemy, że jesteśmy z wami i życzymy wam wszystkiego, co najlepsze. Serca, serca Stefan i Marcelina z dziećmi. Dziękuję Stefan, dziękuję Marcelina, pozdrawiam was serdecznie, trzymam za was kciuki, wiele sukcesów w przyszłym roku, trzymajcie się kochani, trzymajcie się, trzymajcie się ciepło. To jest list od... Gdzie to było? Adrian pisze. Siema Adrian. Adrian pisze: sorry Bald, ale moje święta w tym roku nie są takie fajne. Dotarło do mnie, że moje dzieci są jakieś niedorobione. A czemu? Co ty gadasz? Piękny syn, wspaniała córka. Co ty narzekasz, stary? Ty lepiej spójrz na siebie. Dostałem nową pracę w urzędzie.
Juhu, pisze. Moje zadanie polega na tłumaczeniu informacji urzędowych z języka ukraińskiego na język ukraiński. Problem jest taki, że nie znam języka ukraińskiego, ale to nic nie szkodzi. Opracowałem pewien myk. Nie wiem, o co ci chodzi, ale pozdrawiam polskich urzędników. Mówiłem wam już, że napisał do mnie znowu Radek. Radek już wcześniej do mnie pisał. Radek był kiedyś nauczycielem, ale zwolnili go ze szkoły. Mówi, że nie wolno mu mówić dlaczego, ale w Stanach Zjednoczonych musiałby chodzić po sąsiedztwie, pukać do drzwi i mówić dlaczego. Nie wiem, o co chodzi. Dobra, pozdrawiam cię też, pozdrów rodzinkę, czy to nie wiem, dobra. Tutaj mam wiadomość od mojego starego kumpla, jeszcze w Niemczech na budowie razem robiliśmy, taką saunę robiliśmy razem, a wcześniej jeszcze razem mandarynki do Polski pakowaliśmy. To były dawne czasy. Kacper, tak? Tak. Kacper pisze, no już byłem w Norwegii trzeci raz z rzędu. Zobacz, jak moją starą. Wygląda jak z katalogu normalnie. Tylko jej siostra się nie chce wyprowadzić. Ale to ogarnę w przyszłym roku. Takie mam postanowienie. Życzę Ci wszystkiego najlepszego, Bald, i szczęśliwego nowego roku wszystkim widzom kanału BaldTV. Dziękuję. Pozdrawiam serdecznie. Razem z całą rodzinką. To jest list od Celiny, zdjęcie ze świąt. Mówi, że w tym roku urządzili zupełnie nową zabawę, że poczęstowali dzieci. O Boże, ja chyba tego nie mogę czytać. Na zdjęciu widzisz Franka w czapce, bo idzie zaraz po następną. Trzymaj się, Bald, ciepło. Pozdrawiam ciebie i wszystkich twoich widzów. Trzymajcie się, kochani. Dziękuję również, pozdrawiam serdecznie. No i wszystkiego najlepszego w nowym roku. I tu pan, żeby się nie pośliznął po drodze, żeby spokojnie, żeby się skoncentrował, bo często człowiek jest nieskoncentrowany, jak idzie po flachę. Franciszek mnie w tym roku bardzo pozytywnie zaskoczył, bo już nie pisał do mnie chyba ze 2 albo 3 lata. Cieszę się, że do mnie napisałeś, Franciszku. Pozdrawiam cię serdecznie, miło cię widzieć w ogóle. Co tam u ciebie? Co piszesz? Siema Bald, jak widzisz, cały czas z tą samą babą. Córka już urosła, ale syn musi iść do logopedy, bo się nie może z nauczycielami dogadać. Właśnie piszemy wniosek. Ja dostałem wreszcie skierowanie na rehabilitację chyba miałeś na myśli. 4,5 roku czekałem. Bardzo się cieszę. Rok 2024 będzie rokiem, w którym po raz pierwszy wyprostuję moje lewe kolano. Tak przynajmniej obiecują lekarze. Pozdrów wszystkich swoich widzów i trzymaj za mnie kciuki. Pierwsza rehabilitacja będzie w marcu. Napiszę do ciebie, jak było. Dzięki, trzymam również za ciebie kciuki. Trzymaj się, oby ta rehabilitacja ci pomogła, obyś mógł znowu zginać kolano. Kochany, trzymaj się cieplutko. Pozdrawiam ciebie i rodzinkę i oby syn u logopedy, wiesz.
To jest Sławek. Sławek pisze: Siema Bald. W 2023 zaadoptowaliśmy nowego synka. A, pozdrawiam synuś. Mam już prawie 40 lat i nie chce mi się pracować. Słyszałem, że w Kongo można wysłać dzieci do pracy. Co sądzisz, Bald? Przeprowadzać się do Kongo? Wiesz co, ziomuś? Trudno mi powiedzieć. W Kongo nie byłem, nie mogę się wypowiadać, ale widziałem filmy, że rzeczywiście tam dzieci pracują. Także może jest to pewne rozwiązanie, ale no nie wiem, czy ja jestem odpowiednią instancją, aby ci doradzać. Tyle mogę powiedzieć. To jest Bartosz. Bartosz mówi, że jest repatriantem. Nie wiem, co to znaczy. Oglądam cię regularnie, Bald. Świetne filmy robiłeś, ale teraz coraz słabiej. Chyba będę musiał cię unsubskrybować. Mimo wszystko życzę ci i twoim widzom wszystkiego najlepszego z okazji świąt Bożego Narodzenia, szczęśliwego Nowego Roku i zaje fajnego sylwka. Oby szampana wam nie brakowało. Dzięki, dzięki, szanowny widzu, pozdrawiam serdecznie. Co tam jeszcze? Żona wyjechała 6 tygodni temu na platformę wiertniczą do Norwegii. Jest z wykształcenia elektrykiem i dobrze zarabia. Ja zajmuję się w tym czasie domem i dziećmi. Problem jest tylko z moją najstarszą córką, to ta obok mnie. Ma dwie lewe nogi. Żartujesz. Ja też nie miałem szczęścia z nogami, ale damy jakoś radę. Pozdrawiam cię, Bald, i pozdrawiam również twoich widzów. Trzymajcie się. Nara. Nara, ziomuś, dzięki, trzymaj się też. To jest list od Alanka i Helenki. Tak, Alan pisze. Sorry za takie słabe zdjęcie, ale tutaj akurat wracałem z trzeciej zmiany, a Helenka jak zwykle zmęczona. Cierpi na migrenę i musi brać silne środki przeciwbólowe. Na szczęście lekarz nie robi problemów. Czasem odsprzedajemy. Tak jak w tym roku przed świętami. Kupiłem córkom Tamagotchi, a sobie markową krowę. Helenka zaraz pójdzie spać, a Grzegorz pod 17 rozkręca imprezę. Również ja muszę czekać, aż moje dziewczyny zasną. Tak na marginesie, pod 17 też mają być dziewczyny. Trzymaj się ciepło, Bald. Otworzyłeś mi oczy. Pozdrawiam ciebie i twoich widzów. Dziękuję za pozdrowienia, kochany. Bardzo miło. Bardzo się cieszę, że zaraz idziesz na fajną imprezę. Widać, że w domu się nie będziesz dobrze bawił. Bardzo dobrą decyzję podjąłeś. Życzę ci wszystkiego najlepszego, ale pamiętaj, żebyś za ciężko nie pracował, bo widzę, że naprawdę zmęczony na tym zdjęciu wyglądasz, stary. Może troszkę za dużo bierzesz na swoje barki. Powinieneś może Helenkę wysłać do roboty, ale niedługo córka chyba dorośnie. To cię troszkę odciąży. Pozdrawiam cię, ziomuś, trzymaj się. Cieszę się, że jesteś moim widzem. Takich ludzi jak ty lubię mieć w kręgu moich widzów. Nie?
O, tu coś. Tego chyba jeszcze żeśmy nie oglądali. To jest zdjęcie od Kornela. Kornel pisze: BaldTV, oglądam cię już od 6 lat. Jak mam hajs, to cię nawet wspieram, ale w tym roku było cienko. Komornik od kredytu we frankach był u nas już 17 razy. Święta w tym roku były mega. Obkupiliśmy się w Biedrze za prawie 6 dych, nie licząc flaszki. Flaszkę przyniosłem z roboty. Ukraińcy mają troszkę taniej, a jakościowo nie odbiega w niczym. Trzymaj się, Bald, pozdrawiam ciebie i twoich widzów. Wypiję za twoje zdrowie i za zdrowie twoich widzów też. Dziękuję, dziękuję w imieniu widzów. Trzymaj się, trzymaj się, kochany. Oglądaj dalej mój kanał. Cieszę się, że lepiej ci się powodzi. Co tam jeszcze mamy? To jest Felix, 37. Młody facet, a to już jest jego trzecia rodzina. Mówi, że w sumie jak policzy, to ma kilkanaścioro dzieci, ale ilościoro nie wie dokładnie. Co on tutaj pisze? Czy nie można, pisze do mnie, czy nie można raz wstawić ogłoszenia z filmem zamiast 5 razy to samo? Mam dość przewijania tego spamu przez 10 minut. Nikt nie jest ślepy. Jeśli wstawisz film, wszyscy to zauważą. Nie ma potrzeby robić śmietnika i denerwować koniecznością długiego przewijania ekranu. A to ja nie wiedziałem, stary, że jak wstawiam film, to wszyscy to zauważą. Kurde, ja myślałem tylko, że nieliczni. Właśnie, że to jest jakby problem, nie? Że ja mam 240 chyba 4 tysiące subskrybentów, a mój film zauważa tam najwyżej 30 tysięcy. To dobra. Dzięki Archetona 109 za zajebistą odpowiedź. Dobrze, że nie mogę sobie robić reklamy, że wszyscy jakby mogą, a ja ostatnio opublikowałem dwa obrazki w internecie. Dla ciebie to jest 10 minut przewijania, to może powinieneś sobie palce kupić nowe. Jak 10 minut musisz dwa obrazki przewijać, zaraz zobaczymy. Mam ci pokazać? Patrz, to jest karta społeczności. Posty. Widzisz? Ten był 22 grudnia, a ten jest 29. I odtąd dotąd przewijasz 10 minut. To jest Filip, 48. Mówi, że miał też swoją przygodę, jak mówi, moje czarne oczy. Mówi, że czasami się musi ukrywać przed jej braćmi, bo chce... Aha, dobra. Aha, mam przeczytać. Tak, więc Filip mówi, że Filip pisze tak. Drodzy widzowie BaldTV, z okazji Nowego Roku pragniemy Wam złożyć najserdeczniejsze życzenia. Niech nadchodzący rok przyniesie Wam wiele radości, sukcesów i niezapomnianych chwil spędzonych z nami na kanale BaldTV. Niech każdy dzień będzie pełen pozytywnej energii, uśmiechów. To już wystarczy. Dziękujemy serdecznie, Filip. Pozdrawiamy Ciebie również. Pocztówka od Witolda. Witold pisze, że mieszka z żoną i z siostrą i z dwójką dzieci. Te święta nie starczyło już na flaszkę na drugi dzień świąt. Wszystko poszło w Wigilię. Trochę lipa, ale mam nadzieję, że niedługo się odkuje. Pozdrawiam cię, Bald, robisz super filmy. Trzymaj się. Dzięki. Trzymaj się również. I pozdrów rodzinkę. I siostrę też. No słuchajcie, to jest ten starszy tutaj, to jest Jakub. Na święta przyjechał do niego Leon z ośrodka. Piękna chwila, bo dawno się nie widzieli. Pogadali sobie.
Marcel. Żona też go opuściła. Mówi, że impreza jest na 100 fajerek. Mówi, że czeka jeszcze, aż dzieci pójdą spać i ma jeszcze małą cytrynówkę schowaną pod zlewem. Pozdrawiam serdecznie, smacznej cytrynówki życzę. To jest Miłosz. Miłosza też żona opuściła rok temu, wyjechała do Wielkiej Brytanii. No ale mówi, że poznała chyba kogoś, że chyba nie wróci, tak? Tak. Nie jest źle, patrzę pozytywnie w przyszłość, trzymaj się Bald, świetne filmy robisz, oby tak dalej. Otwierasz ludziom oczy. Dzięki, dzięki. Miłosz, tak? Dziękuję serdecznie. Miłosz, pozdrów córeczki, życzę miłych świąt, znaczy szczęśliwego nowego roku.
I
Dbaj o dzieciaki. A to jest Alex, 34. Pisze, że uwielbia BaldTV oglądać, ale on w Doniecku siedzi teraz akurat. Żona dostała nową robotę i widzicie, święta nie wypadły w tym roku aż tak ubogo. No Alex pisze, że tak trochę się musi ukrywać, bo mówią, że pobór cały czas trwa, a on tak nie za bardzo, bo wiecie, kondycje medyczne i tak dalej nie pozwalają mu za bardzo biegać po polach minowych.
no.
Kogo mamy tu jeszcze? No, moja widzka z Warszawy Zofia pisze, że po prostu tak się cieszą, zrobili tutaj zdjęcie z rodzinką, jak się cieszą zawsze, jak nowy film BaldTV się pojawia. Zofia właśnie się rozeszła z drugim mężem, ona wniosła to małe dziecko do małżeństwa, a te trzy to są jakby nowe, ale to jest 4 koła 500 plus, plus emerytura, także no widzicie, choinka jest, złoto, wszystko się świeci, po prostu zajebiste święta. Pozdrawiam cię, Zofiu, trzymaj się i oglądaj dalej BaldTV. A najbardziej ucieszyła mnie, proszę was, pocztówka od mojego przyjaciela z Moskwy, od Dimitriego. Dimitri pisze, że się świetnie bawi i zaprasza w ogóle wszystkich. Nie wiem, czy to nie jest społecznie coś tam wrażliwe. Mówi, że spoko, że ma zajebistego kampera. Możecie pod każdą dyskotekę podwieźć. Takie obrazki właśnie robi MIDJOURNEY. No Dimitri naprawdę jest zajebisty facet. Po prostu stary, jak do niego jedziesz, no oddałby ci serce na dłoniach albo no normalnie nieba by ci przychylił po prostu. No i ma gust chłopak, nie? Widać to zresztą. Ciuchy. Ja to chyba na końcu filmu, wiecie, wkleję, bo ja nie wiem, <laughs> czy to nie jest za hardkorowe. Dobra, kochani, mam nadzieję, że to nie było takie chuj. Dobra, kochani, mam nadzieję, że trochę się ze mną przez chwilę pobawiliście, nie wiem.
No.
To na razie tyle. Daj łapkę w górę, subskrybuj i dozo.